Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będę bardzo wdzięczny, jeżeli rozważysz dołączenie do patronów, matron, osób wspierających na patronite.pl ralindel. Możesz dorzucić po prostu piątaka i tak będzie to bardzo docenione. Zapraszam serdecznie, bo tylko właśnie dzięki temu wsparciu mogę tutaj działać i robić, mam nadzieję, fajne rzeczy. Żyjemy w kraju, w którym system polityczny niestety nas regularnie zawodzi i robi to na bardzo dużo sposobów. Ja bym po prostu chciał, żeby jak najmniej osób wierzyło, że ludzie, którzy oferują najprostsze rozwiązania, wiem, proste, znaczy przystępne, że oni naprawdę chcą waszego dobra, bo nie są nim zainteresowani. I znowu bardzo prosto poznać to, dlaczego nie są wami zainteresowani, albo bardzo łatwo sprawdzić, że tych ludzi nie obchodzicie. Bo pojedziecie sobie na piwko z Mentzenem, pojedziecie sobie na wspaniały event, gdzie on będzie wam robił wielkie przemówienia o podatkach i o tym, jak ten kraj nie działa, opowie wam anegdotkę o na przykład podatku, na którym państwo wychodzi na minus, niekoniecznie tłumacząc, dlaczego ten podatek istnieje, a jest dobry powód, ale on nie zajmie się żadnym waszym problemem. Może wam opowiedzieć tonę historii o tym, jaką to po prostu czaro magię jest w stanie odprawić mądry człowiek, który wie, jak nawigować w tym systemie podatkowym. Ale on nijak nie rozwiąże problemu tego, że wasz stary prowadzi sypiącą się firmę, która ledwo spina koniec z końcem, a że w waszym regionie nie ma pracy i że ani wasi rodzice, ani wy nie możecie pracy znaleźć, bo te rzeczy są kompletnie poniżej jego radaru. Obniżenie podatków w sytuacji, w której na przykład młodzi ludzie nie mogą dostać pracy na etat, nie da im zabezpieczenia, bo mamy problem z tym, że bardzo dużo właśnie młodych osób nie może dostać pracy etatowej. Jak zostaną obniżone podatki, nie zaczną być zatrudnione na etat. Jest to dość łatwo sprawdzić zresztą, bo widzicie, to już się troszeczkę stało, nie? Jak? Jak wszedł ten zerowy PIT do 26 roku życia. Zerowy PIT ani nie zwiększył zatrudnienia na umowie o pracę, ani nie sprawił, że w kieszeniach wielu młodych ludzi zostało więcej pieniędzy. Bo zerowy PIT dla wielu pracodawców oznaczał to, że oni muszą mniej wydać, a nie, że wy musicie więcej dostać. I tak samo stanie się z każdą obniżką podatków. W waszej kieszeni wyląduje mniej, bo wszystkie obniżki będą po stronie pracodawcy. Jak mieliście umowę na 3000 brutto, Tak? To gitarka. Może zostaniecie przy 3000 brutto na zawsze. Bo netto będzie po prostu bliżej brutto, więc nie będzie, więc i tak już dostaliście podwyżkę, nie dostaniecie jej nigdy więcej, nie? To oznaczają niższe podatki. Bo pan rząd dał ci już podwyżkę, ja Janusz nie muszę. Taka myśl. Co jeśli Lewica znajdzie się pod progiem, na co jest duża szansa, sądząc po sondażach? Mordko, do znalezienia się pod progiem brakuje jej 4%. Myślę, że da radę. Szczególnie, że pod progiem znaczy w przypadku Lewicy poniżej 5%, a Lewicy rośnie, a nie spada. Lewica już swój dołek zaliczyła. Natomiast tak, pod progiem może spokojnie wylądować Hołownia. Cześć, jako 24-letni obywatel nie znający się na polityce dobrze robię, że głosuję na Konfederację, słyszałem znajomych, że to najmniejsze zło. Wiesz co, jeżeli zadajesz pytanie w ten sposób, to ja zadam tobie pytanie w drugą stronę. A jakie masz oczekiwania? W sensie, co byś chciał zobaczyć? Co byś chciał, żeby ci politycy dali? Tak, Lewica idzie z list Nowej Lewicy. Mniejsze podatki, delegalizację marihuany. A co ci dadzą mniejsze podatki? Czekaj, delegalizację? Chyba legalizację, mordo. A, to chcesz dekryminalizację, tak? Okej. A wiesz co? Ja ci powiem tak. Dekryminalizacja myślę, że jest dobrym pomysłem. Dekryminalizacja myślę, że jest dobrym pomysłem i myślę, że jeżeli będzie odpowiednio wysokie poparcie społeczne, to tak naprawdę nie ma specjalnie znaczenia, na kogo będziesz głosować. W sensie jakiekolwiek progresywne partie, no prawdopodobnie poza PO i PiS-em, będą za, bo to nie jest wielkie halo. Z marihuaną jest ten problem i to jest coś, na co na pewno trzeba zwrócić uwagę, że marihuana po legalizacji w wielu stanach zaczęła wypierać alkohol i to ona stała się głównym jakby środkiem nadużywanym przez szczególnie młodych ludzi. I kompetentny rząd podjąłby dobre środki zaradcze, żeby unikać właśnie wciskania ludzi w nałóg, ale doprowadziłby do sytuacji, gdzie marihuana będzie legalna, bo to głupie karać ludzi, którzy mają marihuanę na własny użytek, tak? To niczego nie prowadzi. I jeżeli zapytasz się dużo lewicowców, to usłyszysz od nich, że jakby powinniśmy w ogóle bardzo poważnie przemyśleć to, kogo wysyłamy do więzienia i za co, bo być może robimy ludziom krzywdę i tak naprawdę spychamy ich w większe problemy.
Decydując się na penalizację mnóstwa rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o mniejsze podatki, mniejsze podatki oznaczają dalsze pogorszenie usług publicznych. I nawet jeżeli, wiesz, masz ubezpieczenie zdrowotne jakieś prywatne, typu, wiesz, typu LuxMed, czy cokolwiek w tym stylu, to pogorszenie usług publicznych oznacza, wiesz, mniej pieniędzy na drogi, mniej pieniędzy na PKP, mniej pieniędzy na mnóstwo rzeczy, z których korzystasz codziennie. Ponieważ 50% podatków właśnie dochodowych trafia do samorządu. Więc jeżeli twoje miasto, jeżeli twoja gmina, powiat, wiesz, nie wiem, w jak dużym ośrodku mieszkasz, ale jeżeli twoje miasto w tym momencie nie ma na przykład na remont jakiejś drogi, na zapewnienie dojazdów i tak dalej, to obniżanie podatków sprawi, że będzie miała jeszcze mniej. I to nie jest pożądany efekt, nie? To jest tak, że wszystko, co jest finansowane z budżetu gminy, będzie musiało znieść cięcia po obniżeniu podatków. To absolutnie nie jest dobra trajektoria. Najwięcej na obniżce podatków oszczędzą przedsiębiorcy, a w Polsce mamy problem z tym, że przedsiębiorcy ekstremalnie wyzyskują swoich pracowników. Polacy pracują za dużo, Polacy pracują za ciężko i Polacy nie są godnie wynagradzani za swoją pracę. Obniżenie podatków znaczy, że różnica między brutto a netto się skurczy i sprawi, że u pracodawcy zostanie więcej w kieszeni, ale on nie będzie miał żadnej motywacji, żeby tobie dać więcej. Więc te niższe podatki dymają cię podwójnie, nie? Ja wiem, że to jest bardzo fajna wizja i ja wiem, że jeżeli człowiek się nie wczyta w szczegóły, to to się wydaje bardzo dobrym pomysłem. Problem polega na tym, że nie jest. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz Jasiek. Pojedyncze nieskończoności Flawius, LWZK, Janek oraz Kto tak skasztanił. Dawcy pizzy, na Polski, Ranafek, Krzysztof Kroniński, Dawid Korzeniowski, XLS oraz Szefo, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia Gruby, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka Dedok, Eryk Foss, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Prime Anarchist, Adam Izydorczyk, Krys Kumarok W, Rewo, Bechanord, Silius, Samrion oraz Jakub Jack. Osoby dające kawę: Kropster, Jaro z Lublina, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Adam, Jasiu 2, Heinrich, Miku 39X, Kot Gruszka, Aisjaka Arentifo, Hagnon oraz Proton Nowy i wreszcie dawcy herbaty: Arkadiusz Gumiński, Pączek Dobosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Padimaster 3000, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Czykoły, Smoki Dora, Klusek, Adrian Wlubel, Kmisiek, Daru, Nat, Dam Podkreśnik oraz Claudine. Wow, udało się, dobra, ja powiedziałem, wymieniłem wszystkich. <laughs> Bądźcie się dobrzy, bądźcie się dobre i wkurzajcie się mniej, bo nie warto.
Zamiast tego organizujcie się i wspierajcie. To warto robić. Z tego lepsze rzeczy wychodzą. Dobranoc.